Siemandero koteczki! Dziś nagrywamy trzecią część specjału. Właściwie to nie wiem, czy już specjału. Właściwie to nie musi być specjału, po prostu to będzie taka przygoda. I mam drugiego pieska już, to jest White, White. I mamy Kukiego. I Creeper mi ogólnie wybuchł, dom, w dom, dom, domek tutaj mi wybuchł i tutaj musiałam zabudować. Pokażę wam, co coś zbudowałam. Tu mi się utlenia, mam mapę, którą na pewno muszę wykorzystać. Mam dach już cały zrobiony. O, i jeszcze jedno, jeszcze jedno. Mam magazyn. Mam dużo rzeczy, patrzcie. Mam, tu mam drewno. Dużo drewna. Patrzcie, musicie to zobaczyć. Tu mamy dużo, tu mamy dużo drewna. Tu mam e, kamień i dirt. Dużo. Tu mamy na, my te. Tu mamy surowce. Dużo też. Mamy tutaj użyteczne śmieci. Użyteczne śmieci, tak, dosłownie, tak, dokładnie. Użyteczne śmieci.
Takie jak dzieci.
Przydadzą, przydadzą się, się użyteczne śmieci.
Takie jak dzieci.
Na przykład, ta, na przykład mamy tutaj jakieś rzeczy takie, takie. Mamy kompas, znaczy zegar. To sobie wezmę, bo będziemy szli do kopalni na tym odcinku. Mamy multishot na kuszę. Mamy kuszę. Czemu w sumie, czemu ja to, tego sobie nie powiesiłam? Nad łóżkiem sobie to powieszę. Jeszcze nie skończyłam o, o, oczywiście, bo patrzcie, jaki pusty domek. Tutaj gdzieś będą gdzieś na pewno legowisko. Nie, nie dosłownie nad łóżkiem. Tu sobie to powieszę. I mamy jeszcze dużo, mamy jeszcze ten skrzynkę z, żart, z rzeczami takimi rzeczami farmowymi i żarciem, dużo żarcia. I ogólnie muszę się przyszykować teraz na wyprawę. Będziemy szukać skarbu.
Zuzia.
Co?
Pokojowy.
Dobra, dobra. E, Jakby co to jest Oski tutaj i Niki. Potrzebuję na pewno dużo, wiesz, świnek. Idziemy po świnki. Nie wiem, czy jakiegoś pieska zabrać na wyprawę.
Lepiej nie.
Nie, bo zginie raczej, a ja chcę mieć, a ja chcę mieć wszystkie, ja chcę mieć siedem psów chyba. Chyba jest siedem psów. Łącznie. Mam na pewno, mam, mam white, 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 whitey. Mam cookie i będę miała jeszcze yy, ten, ten czarny taki, to będzie Blacky. Ten śnieżny to będzie Oreo. Jeszcze taki ten, ten taki, który, ten taki pustynny, ten taki, który wygląda jak hiena, to będzie...
To będzie nie wiem jak. To będzie fire.
To jest dystans.
Nie, nie, fire po prostu. I ten. I jakieś, i jak, jakieś jeszcze są. Jakie są jeszcze? Zwykły już mam. Ten leśny mam. Dżunglowy jest, który wygląda podobnie do Kukiego, ale to nie będzie Kuki. Ten dżunglowy to będzie... To będzie brownie.
Baby shark tu, tu, baby.
To będzie brownie. Brownie to też takie ciastko.
No.
Taki rodzaj ciastka. Potrzebuję dużo żarcia. Najlepiej sobie uzbierać stak tego mojego. A ja w ogóle pokazać wam mojego teksturpaka. Oj, no kurde, wyszłam ze świata. Patrzcie. Mamy o, tutaj rozpaki. Y, wojownicy. Jeszcze nieskończony, ale ogólnie jabłka na tym to są, wiesz, jabłka na, jaka, jabłka na tym to są, wiecie, to, to są te takie jabłka z maka, takie, nie takie jabłka z maka, tylko to, to takie ciasteczko jab, jabłkowe z maka. Tak wygląda trawa. A tak od boku. Jeszcze nie zrobiłam dużo.
Szkoda, że ma...
A, ja mam kurczaki, a to kurczaki to są takie nuggetsy, takie, wiecie.
No, ja bym chciał na gecie.
Ja też. Lod, ja, ja na lody mam ochotę z McDonalda. Tego, tego śmietankowego.
O, ja muszę kurczaka upolować.
Tego śmietankowego z polewą.
Zapomniałem. Zapomniałem, muszę...
A, a masz. A wiecie co? Ja dzisiaj zgubiłam Kukiego, ale go znalazłam.
No.
O, moja wioska. Chodź tu. Chodź tu.
Ja muszę przepalić.
A masz. Mam trzydzieści.
Co to?
Mam ogólnie trzydzieści i mam jeszcze dwanaście w bazie. Mam czterdzieści dwa. czterdzieści trzy. czterdzieści. czterdzieści sześć. czterdzieści dziewięć. Dobra, zobaczymy jak przepalę tam. Idziemy na razie polować. A dobra, owce też upoluję, bo będę miała dużo też jedzenia owieczkowych.
Ach. Pierwsze musimy się przyszykować na wyprawę. Dobra, widzimy się, jak upoluję zwi- zwierzątka i widzimy się w bazie. Nie, już jestem w bazie, a patrzcie na to. A dębowe drewno to jest dębowe serce.
A piasek to jest piaskowa burza.
Patrzcie. No tak. Fajne, fajne dębowe serce. Potem i tak to wyłączę, bo to będzie trochę przeszkadzać.
Piaskowa burza.
Wędzarkę sobie stworzę.
Wędzełka.
Wędzałkę. Wędzałkę.
Na początku gry ja jestem już taka szybka?
Załka.
What? What?
Ej, ja mogę nawet się topić, jak chcę.
Niepotrzebne na śmieci. Potrzebne śmieci.
Trzy.
O, jeszcze tu mam. O, patrzcie w ogóle. Apple. Jabłuszko z maka. Takie jabłkowe ciasteczko. Ogólnie jeszcze tu mamy nuggetsy. Na mle mleko to jest cola. O, a, a, przepa a przepalony ziemniak to są frytki. Żelazna klata to jest takie coś, tylko że trochę mi nie wyszło. I patrzcie. I jak zakładam, to nie mam takiego jak w McDonaldzie, bo coś zepsułam. Czemu ja to odkładam? Dobra. Nie bierzemy na pewno frytek. Ale bierzemy nuggetsy. Jabłka nie. Bierzemy
For, ukośnik, efekt, clear.
to, ale to muszę przepalić. A przecież ja sobie... Ja sobie... Cleared.
A.
Clear chyba, a nie cleared. Flirt. Wędzarka, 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 wędzarka.
Re regeneration.
Wędzarka, dwa, wę, dwa wę, dwie wędzarki. Dużo węgla. Do jednego damy to, do drugiego damy to. Bierzemy na pewno kurczaczki.
Ja pójdę, pójdę, pójdę do, nie wiem. Baby Shark.
No Niam, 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 niam. Ale wolno ta wędzarka przepala.
O czym? Chociaż szybciej niż normalne.
No. Szybciej, ale i tak wolno. Chodźcie tutaj i was też przepalę. Ale to po, po tym. Patrzcie, będziemy świadkami, jak to się prze... Kurde! Jakiś nieznajomy numer mi dzwoni. Z Krakowa! Kurde, nie odbieram. Wam też polecam nie odbierać. Jakiś nieznajomy numer, kurde, do mnie z Krakowa dzwonił. Z Krakowa!
Emilka na pewno nie.
Emilka nie mieszka w Krakowie.
Wiem, ale moja koleżanka.
Emilka mieszka... Emilka...
Moja.
Emilka mieszka w Rosji.
Nie?
Tak.
No. Co no?
Kurde, ja piaskową burzę otworzyłem. Nie. Nie otworzyłem.
Ale i tak potem, ja i tak potem sobie usuwam to.
Postawiłem.
Tego teksturpaka, bo mi przeszkadza trochę ta trawa.
Ale jest ładna ta trawa.
Fajna, ale przeszkadza mi trochę, więc na pewno sobie usunę tego teksturpaka i będę miała zwykłego tego.
Świetlik. O, mam świetliki, świetliki mam. Świetliki mam.
Co jeszcze mi się przyda? Przyda mi się na pewno jakieś zapasowe. W sumie nie potrzebuję. A bo dobra, zapasowe diaksy wezmę. Patyki. Crafting wezmę. Bloki. Ten, ten.
Ej, ja nie mogę dotykać śniegu.
I co jeszcze mi się przyda? Łódka mi się przyda. Kości mi się przydadzą, jakbym znalazła psa. To o, troszkę mi przepaliło. Dobra. A już wyłączę tego teksturpaka. Dobra, wyłączony. Tym razem kurczaki wyglądają już normalnie. Patrzcie na to.
A to są nuggetsy.
Dobra, prosto mamy.
Dobra, na luzie giniemy se.
No już mam prawie tak, ale tyle mi wystarczy. Drewno też się, też się jakieś przyda. Wezmę sobie tak. O, węgiel. Nie, węgiel mi się nie przyda, bo nie biorę piecy. Dobra. O, już noc, noc jest. Nie będę brała łóżka, bo mam odrodzenie.
Dobra. Idziemy w poszukiwaniu skarbów. O nie, tarczę sobie muszę znowu zrobić. Tarczę sobie nową zrobię. Jedno żelazo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Oskar bije golema, jakby co. Kurde, gdzie mogę stworzyć tarczę?
Czekaj.
Dobra, mamy zapasową. Ale idziemy. Może, może znajdę jakąś wioskę, a na pewno muszę znaleźć... Ściągnę sobie tą tarczę, bo mam większą mapę.
A jak jest... O Jezu.
Myślę, że w tamtą stronę muszę iść.
Ej, kto wygra? Ja czy golem? Chyba golem.
Ale Oskar ma nieskończoną... Oskar ma bardzo dużo życia.
O!
A! A, a to tylko oni. Ale gówniarze.
Zuzia będzie mieć kolejny złomen.
Bad Omen. Bad Omen.
Nie wiem, czemu Zuzia drugi raz dostała. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem.
Co ty robisz, Oskar?
Nie wiem.
Oskar, możesz przestać. W dobrą stronę idzie. Chyba trochę większa ta kropeczka.
Ej, muszę rozwalić to.
Nie wiem. Myślę, że w tamtą stronę muszę iść.
Bardzo złom.
Dobra, widzimy się, gdy złapię dobrą stronę. Dobra, witam was następnego dnia.
Zuzia!
Niestety nie udało mi się znaleźć. Mapę sobie odłożę tu.
Bliżej jesteś.
Nie, ale pokazuję, że jestem w tą stronę. No w dobrą stronę szłam, ale to było tak daleko. To chyba było z miliard kratek. Trudno. Idziemy do kopalni. Boję się brać pieski, chociażbym chciała. Cookies, Whitey. Chcecie iść? Chyba nie chcą. A to dostaniecie, zanim ja pójdę, dostaniecie mięsko. Chodź tu, creeper. Hmm. Chyba pójdziemy w tamtą stronę.
A to co? A, to woda. No właśnie, może znajdziemy ten taki, ten fajny taki. No bo
Ile razy ja bym zginął? Trzy, cztery, pięć, sześć. szesnaście razy bym zginął.
prawie siedemnaście.
Szymona. Miecz.
Skąd, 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 skąd? Ty grasz na trudnym jakimś. Oskar, ty grasz na trudnym, na, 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 na łatwym nie ma czegoś takiego. Czy ty ustawiłeś na, na trudny? No właśnie. O, widzę to drzewo, które chciałam. Do Lush Cave'a. Lush Caves. A to moja wioska. Mo, mo, tak.
Tam twoja wioska? Ha? Dobra, trzech zombiaków i jeden creeper na mnie. Super. Super.
A ja sobie będę kopać się teraz na dwie kratki. Kurde, myślę, żeby się trochę przesunąć tam, gdzie nie będzie już tego. A i tak trafię na tą kopalnię. Dobra, widzimy się w tej kopalni. Znalazłam. Ojeju. Na szczęście była tu woda, ale, ale dużo.
Tun, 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 sasiur.
O, łuk dostałam i ziemniaka. Dostałam łuk i ziemniaka.
Czemu oni zdawają po cztery? Lub trzy? Tak, oni cztery zadawają.
Szukamy diaksów. Głównie diaksów. Bo mam tylko dziewiętnaście. A widzę. Jeszcze w tej, w tej kopalni nie nigdy nie byłam. Więc tu będzie no, na pewno diaksy. Tu coś będzie. Nie sądzę. No i nie ma. Ale też najlepiej creepery wybuchać, dlatego, że creepery mogą ci odkryć diaksy. No, gdzie są jakieś diaksy? Widzimy się, gdy znajdę jakieś diaksy. Znalazłam jednego diaksa. Dobrze. Yy, jesteśmy w kopalni. Znalazłam już yy, ten jedenaście diaksów.
A i mi łosiek się kręcił.
Kurde, to jest wielbłąd.
Ja na niego mówię łosiek.
Mm.
Muszę. Ale jajo, aksjelota.
To byłam.
Jajo akselota jest słodkie.
Byłam to już. No. Ale to pajączki.
Patrzcie, w ogóle Spiderman na dole oczy. A chodź tutaj, creeperek. Jeszcze mi nie zniszczył tarczy. Jeszcze mam jedenaście jest. No. A skoro co robisz? Co robisz, Oski?
Farma akselotów.
Dobra. E, chyba dzisiejszego odcinka to by było na tyle, więc papatki!